Czy wiesz, że twój pies może cię nie znosić? Za rzeczy, które robisz z miłości? Serio. Niektóre codzienne nawyki, które dla nas są zupełnie naturalne, dla psa są po prostu stresujące, przytłaczające albo wręcz nieprzyjemne. W tym odcinku Psiej Akademii opowiem Ci o dziesięciu rzeczach, których twój pies szczerze nienawidzi. A Ty prawdopodobnie robisz to codziennie. Zaczynamy! Dla nas, ludzi, przytulanie to naturalny wyraz miłości i bliskości. Chcemy objąć naszego psa, ścisnąć go mocno, pokazać mu, jak bardzo go kochamy. Jednak dla wielu psów, zwłaszcza tych, które nie są do tego przyzwyczajone od szczeniaka, przytulanie może być bardzo niekomfortowe. Pies, który jest przytulany, często czuje się unieruchomiony i pozbawiony możliwości ucieczki. To może wywołać u niego poczucie zagrożenia, a nawet paniki. Zamiast miłości odczuwa stres i niepokój. Obserwuj jego sygnały. Sztywnienie ciała, odwracanie głowy, oblizywanie pyska, ziewanie, a nawet próby ucieczki. Zamiast przytulać na siłę, usiądź obok niego. Pogłaszcz delikatnie w miejscach, które lubi, na przykład za uszami lub po klatce piersiowej. Pozwól mu przyjść do ciebie i samemu zdecydować o bliskości. To buduje zaufanie i wzmacnia więź w sposób, który pies naprawdę doceni. Łapy i pysk to dla psa niezwykle wrażliwe i ważne części ciała. Łapy służą do poruszania się, eksploracji i są pełne receptorów czuciowych. Pysk to narzędzie do komunikacji, jedzenia i poznawania świata. Niespodziewane dotykanie tych obszarów może być dla psa bardzo nieprzyjemne. Wyobraź sobie, że ktoś nagle łapie cię za rękę lub twarz bez ostrzeżenia. Prawdopodobnie poczułbyś się zaskoczony i naruszony. Dla psa jest podobnie. Może to wywołać lęk, niepokój, a nawet reakcję obronną. Pies potrzebuje czasu, aby zaakceptować dotyk w tych miejscach. Zawsze zapowiadaj swój dotyk spokojnym głosem i ruchem. Stopniowo przyzwyczajaj psa do dotykania łap i pyska, nagradzając go za spokój. To szczególnie ważne podczas pielęgnacji, takiej jak obcinanie pazurów czy mycie zębów. Buduj pozytywne skojarzenia, a nie strach. Psy mają znacznie bardziej wrażliwy słuch niż ludzie. To, co dla nas jest po prostu głośnym dźwiękiem, dla nich może być ogłuszającym i przerażającym hałasem. Głośne krzyczenie, nagłe upadki przedmiotów czy głośna muzyka mogą wywołać u psa silny stres. Pies, który jest często narażony na głośne dźwięki, może stać się lękliwy, nerwowy, a nawet agresywny. Jego naturalna reakcja to ucieczka lub ukrycie się.
Krzyczenie na psa, nawet jeśli ma na celu skorygowanie jego zachowania, jest dla niego niezrozumiałe i tylko wzmaga jego niepokój. Staraj się utrzymywać spokojną atmosferę w domu. Mów do psa łagodnym, opanowanym głosem. Unikaj nagłych, głośnych dźwięków, które mogą go przestraszyć. Jeśli musisz skorygować jego zachowanie, zrób to stanowczo, ale spokojnie, używając komend, a nie krzyku. Pamiętaj, że spokój rodzi spokój. Sen jest niezwykle ważny dla zdrowia i dobrego samopoczucia psa, podobnie jak dla nas. Podczas snu pies regeneruje siły, przetwarza informacje i utrwala wspomnienia. Nagłe budzenie psa, zwłaszcza gdy śpi głęboko, może być dla niego bardzo nieprzyjemne i dezorientujące. Pies, który jest nagle wybudzony, może być przestraszony, zdezorientowany, a nawet zareagować agresywnie, zwłaszcza jeśli czuje się zagrożony. To naturalna reakcja obronna. Częste przerywanie snu prowadzi do chronicznego zmęczenia i stresu, co negatywnie wpływa na jego zdrowie i zachowanie. Zawsze pozwól swojemu psu spać spokojnie. Jeśli musisz go obudzić, zrób to delikatnie, mówiąc do niego cicho lub lekko go dotykając w bezpiecznym miejscu, na przykład na boku. Zapewnij mu ciche i bezpieczne miejsce do spania, gdzie nikt nie będzie mu przeszkadzał. Szanuj jego odpoczynek. Psy komunikują się z nami przez mowę ciała, a sygnały stresu są kluczowe do zrozumienia ich samopoczucia. Oblizywanie pyska, ziewanie, odwracanie głowy, uszy położone po sobie, podkulony ogon, sztywna postawa – to wszystko są znaki, że pies czuje się niekomfortowo lub jest zestresowany. Ignorowanie tych sygnałów to jak ignorowanie prośby o pomoc. Pies, którego sygnały są konsekwentnie ignorowane, może czuć się niezrozumiany i bezsilny. W końcu może zacząć używać bardziej wyraźnych, a nawet agresywnych sygnałów, aby zwrócić na siebie uwagę. Naucz się czytać mowę ciała swojego psa. Poświęć czas na obserwację i zrozumienie, co próbuje ci przekazać. Kiedy zauważysz sygnały stresu, natychmiast usuń psa z niekomfortowej sytuacji lub zmień swoje zachowanie. Reagowanie na te sygnały buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa u psa. Dla ludzi kontakt wzrokowy jest oznaką zaufania, miłości i uwagi. Jednak w świecie psów długie, intensywne patrzenie prosto w oczy jest często interpretowane jako wyzwanie, groźba lub dominacja. Może to wywołać u psa niepokój i poczucie zagrożenia. Pies, który czuje się zagrożony intensywnym kontaktem wzrokowym, może odwrócić głowę, oblizać pysk, a nawet spróbować uciec.
W skrajnych przypadkach, jeśli nie ma możliwości ucieczki, może zareagować agresywnie, aby się bronić. To instynktowna reakcja na potencjalne zagrożenie. Zamiast wpatrywać się w psa, używaj miękkiego, przerywanego kontaktu wzrokowego. Mrugaj, odwracaj wzrok na chwilę, a następnie spójrz ponownie. To pokazuje psu, że nie masz złych intencji. Pozwól mu samemu inicjować kontakt wzrokowy i nagradzaj go za to spokojnym zachowaniem. Ubranka dla psów stały się popularne, a wielu właścicieli uważa je za urocze. Jednak dla większości psów, zwłaszcza tych, które nie są przyzwyczajone do noszenia ubrań od małego, mogą być one źródłem dyskomfortu i stresu. Pies nie rozumie, dlaczego ma nosić coś, co ogranicza jego ruchy. Ubranka mogą krępować ruchy psa, powodować przegrzewanie się, a nawet otarcia skóry. Pies może czuć się uwięziony, co prowadzi do frustracji i niepokoju. Często widzimy psy, które próbują zdjąć ubranie, drapią się lub stają się apatyczne. To wyraźne sygnały, że nie czują się komfortowo. Oczywiście są wyjątki. Psy o bardzo krótkiej sierści lub starsze, chore psy mogą potrzebować dodatkowej ochrony przed zimnem. W takich przypadkach wybieraj ubranka, które są luźne, wygodne i nie krępują ruchów. Zawsze obserwuj reakcję psa i zdejmij ubranie, jeśli widzisz oznaki dyskomfortu. Spacery są kluczowe dla zdrowia fizycznego i psychicznego psa, ale muszą być dostosowane do warunków pogodowych. Długie spacery w upalne dni są niezwykle niebezpieczne i mogą prowadzić do udaru cieplnego, który jest stanem zagrożenia życia. Psy nie pocą się tak efektywnie jak ludzie. Ich głównym sposobem na ochłodzenie jest ziajanie, co w ekstremalnych temperaturach może być niewystarczające. Gorący asfalt może poparzyć ich delikatne łapy, a przegrzanie organizmu prowadzi do poważnych uszkodzeń narządów wewnętrznych. Pies nie powie ci, że jest mu za gorąco, ale jego ciało to pokaże. W upalne dni ogranicz spacery do wczesnych godzin porannych i późnych wieczornych, kiedy temperatura jest niższa. Zawsze zabieraj ze sobą wodę dla psa i rób częste przerwy w cieniu. Sprawdzaj temperaturę asfaltu, przykładając do niego dłoń. Jeśli jest za gorący dla ciebie, jest za gorący dla twojego psa. Psy to stworzenia rutynowe. Przewidywalność i stały harmonogram dają im poczucie bezpieczeństwa i kontroli nad otoczeniem. Wiedzą, kiedy spodziewać się jedzenia, spaceru czy zabawy, co redukuje stres i niepokój. Nagłe i częste zmiany w rutynie mogą być dla nich bardzo dezorientujące. Pies, którego rutyna jest często zmieniana, może stać się niespokojny, zestresowany, a nawet wykazywać problemy behawioralne.
Może mieć trudności z adaptacją, co prowadzi do frustracji i poczucia niepewności. Brak przewidywalności jest dla psa źródłem chronicznego stresu. Staraj się utrzymywać stały harmonogram karmienia, spacerów i zabawy. Oczywiście, życie bywa nieprzewidywalne, ale staraj się minimalizować nagłe zmiany. Jeśli musisz zmienić rutynę, wprowadzaj zmiany stopniowo, aby pies miał czas na adaptację. Stabilność to podstawa psiego szczęścia. Wielu właścicieli uważa, że dzielenie się jedzeniem ze stołu to wyraz miłości i bliskości. Jednak karmienie psa resztkami z naszego talerza jest jednym z najgorszych nawyków, jakie możemy mieć. Nasze jedzenie, choć dla nas smaczne, jest często szkodliwe dla psów. Ludzkie jedzenie jest zazwyczaj zbyt tłuste, zbyt słone, zbyt przyprawione i zawiera składniki, które są toksyczne dla psów, takie jak cebula, czosnek, czekolada czy winogrona. Może to prowadzić do problemów trawiennych, otyłości, chorób trzustki, a nawet zatruć. To nie jest miłość, to jest ryzyko. Zamiast karmić psa resztkami, podawaj mu wysokiej jakości karmę dostosowaną do jego wieku, rasy i poziomu aktywności. Jeśli chcesz go nagrodzić, użyj specjalnych przysmaków dla psów lub zdrowych warzyw, takich jak marchewka czy ogórek. Pamiętaj, że zdrowie twojego psa zależy od jego diety. Dotarliśmy do końca naszej listy dziesięciu rzeczy, których twój pies nienawidzi, a ty być może robisz to codziennie. Mam nadzieję, że ten materiał otworzył ci oczy na nowe aspekty psiej psychiki i zachowania. Pamiętaj, że twój pies nie powie ci słowami, co mu przeszkadza, ale jego ciało i zachowanie zawsze to pokażą. Twój pies nie potrzebuje wiele. Bezpieczeństwo, spokój, codzienna rutyna, trochę zabawy i twoja obecność. To wystarczy, żeby był naprawdę szczęśliwy. Czasami chcemy dobrze, ale robimy coś, co nasz pies odbiera zupełnie inaczej. Zrozumienie tego to pierwszy krok do jeszcze lepszej relacji. Jeśli chcesz, żeby twój pies był szczęśliwszy, subskrybuj Psią Akademię. Co tydzień nowe filmy, które pomogą ci lepiej zrozumieć swojego psa. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich porad. I daj znać w komentarzu, który z tych punktów najbardziej cię zaskoczył.